Wchodzimy do łazienki na poddaszu. Jak poddasze, to łazienka ze skosem, ale fajnie tutaj jest wszystko zagospodarowane. Zaraz Wam to omówię. Wchodzimy, to po prawej stronie mamy dużą, ładną szafkę z laminatu. Blat również jest z laminatu. Umywalka, płytki ładne, cegiełki ala lustro, podświetlenie lustra. No i zobaczcie, na całej tej ścianie tutaj ze skosem mamy lustro, robione oczywiście na wymiar, ale tak duże lustro nam bardzo ładnie powiększa przestrzeń. Oczywiście niektórzy mówią, a jak ja to potem u góry wyczyszczę i tak dalej. Szczerze, dla chcącego nic trudnego i można wejść na drabinę czy na cokolwiek i po prostu to wyczyścić. I też no, na płaszczyźnie pionowej aż tak mocno nie osadza się kurz jak na płaszczyźnie poziomej. Mamy lampę doświetlającą. I tu od razu Wam powiem o oświetleniu. Mamy trzy tutaj strefy oświetlenia i tak powinniśmy tak naprawdę planować każde wnętrze, czyli oświetlenie główne, takie gdzie wchodzę do pomieszczenia i zapalam to główne oświetlenie, czyli tutaj sufitowe w postaci lamp wpuszczanych w sufit, barwa ciepła, znaczy tak, barwa ciepła trzy tysiące kelwinów, ale ta barwa ciepła to te trzy tysiące to wiecie, to jeszcze nie jest taka barwa bardzo, bardzo, bardzo wręcz pomarańczowa, tylko takie przyjemne światło. Ja uważam, że w naszym klimacie, zwłaszcza kiedy mamy właśnie dużo jasnych wnętrz, to te trzy tysiące kelwinów jest idealną barwą. Drugi rodzaj oświetlenia to oświetlenie kierunkowe, czyli to tutaj przy lustrze, gdzie no tam robimy jakieś yy, makijaże, czy nie wiem, golenie się tak przy lustrze. No i trzeci rodzaj oświetlenia to oświetlenie dekoracyjne, czyli właśnie to LEDowe, które też może być na przykład w momencie, kiedy bierzemy kąpiel, tak, to zapalamy sobie tylko takie delikatne mm, oświetlenie LEDowe. Od razu zwracam uwagę, bo na pewno będą pytania albo komentarze, że beznadziejny projekt, że źle to zaprojektowane, że jest kolizja szafki z wanną. Tak, owszem, jest tutaj kolizja, w sensie nie otworzymy na, na pełen wysuw tej szuflady, ale w takim układzie tego pomieszczenia, patrząc z uwagi na to, że już nie mogliśmy tego pomieszczenia inaczej przebudować i chcąc jednak mieć tutaj jedną linię ładną, tak, no to nie było innej opcji. No i też z uwagi na to, że miała być wanna, tutaj zauważ, zauważcie, jaki mamy duży komin. Jest jeden komin w tym domu, ale jednak duży. On oczywiście nie kończy się aż tutaj, tylko on się kończy mniej więcej tu, tak? Ale no to mimo wszystko jest to dość spora bryła, więc nie jesteśmy w stanie tego sobie przesunąć, ani się tego pozbyć. No i teraz tutaj były opcje tak naprawdę trzy. Albo tą szafkę zakończyć po prostu tutaj, tak jak się kończą te szuflady, tak? I tu mieć po prostu dziurę, co uważam, żeby było jeszcze gorsze, bo Ciężko byłoby tam w ogóle ani nic wstawić, ani posprzątać, ani nic. Inna opcja to zrobienie tutaj półek otwartych. Natomiast ja osobiście nie lubię półek otwartych, dlatego że, no i tutaj inwestorzy również podzielają <laughs> tą opinię, że jeżeli mamy półki otwarte, no to zawsze tam jest, a to się brudzi, a to jest potem brak porządku i tak dalej. Trzecia opcja, no to robienie tych szuflad jako ślepych, tak, czyli nieotwieralnych, ale tutaj no ustaliliśmy, że lepiej zrobić taką szufladę otwieralną i nawet ją otworzyć chociaż tylko na troszeczkę, zawsze można coś tam jednak schować. Wiadomo, że to będą szuflady, w których nie będziemy chować wszystkich kosmetyków, tylko rzeczy, które się używa bardzo sporadycznie. Jeszcze byłaby czwarta opcja oczywiście, można by kombinować, mm, tu kończyć szafkę i tutaj od tej przestrzeni zrobić drugą szafkę na wysokości na przykład wanny albo wykończyć to inaczej. Ale uważam, że to już była za duża kombinowania do takiej przestrzeni, gdzie i tak dużo się tutaj dzieje, więc no, jest to rozwiązanie, które tutaj najlepiej po prostu pasuje. Umywalka stojąca na blacie, bateria również. Tu są, dzięki temu, że no bo tutaj nie chcieliśmy mieć uchwytów, bo chcieliśmy mieć taką jednolitą linię szafki, no to szuflady są otwierane na tipon. Trzeba się do tego przyzwyczaić. Um, mówię pod kątem jako osoby, która właśnie użytkuje, że no, trzeba się właśnie do tego odpowiednio, że tak powiem, <laughs> one po prostu inaczej działają, tak, ten tipon niż normalny uchwyt. Po prostu musimy większej siły włożyć, żeby to dobrze zamknąć. Tutaj mamy wannę wolno stojącą, ale przyścienną, do właśnie takich przestrzeni, gdzie mamy no, mało tej przestrzeni tak zwanej bocznej i nie ma tak naprawdę miejsca na wannę wolno stojącą, no to uważam, że taka wanna jest fajnym kompromisem między wanną taką tradycyjną, obudowaną płotkami, a właśnie nowoczesnym rozwiązaniem, także tutaj to rozwiązanie idealnie się wpisuje. No i tak jak tutaj mówię, słuchajcie, tu jest naprawdę na tyle jeszcze spokojnie miejsca, że nawet ten zakamarek tam na dole da się posprzątać. Wymaga to schylenia, oczywiście, że tak, ale nie jest to przestrzeń, jakbyśmy to mieli zabudowane i tutaj właśnie dociągnięte do, do końca, to by było to znacznie gorzej. Półka na kosmetyki z podświetleniem, bateria mm, natynkowa, W C. I teraz zobaczcie, tutaj gdzie kończą się nam te szare płytki, to jest koniec zabudowy kartonowo-gipsowej. Tak, ta zabudowa kartonowo-gipsowa pozwoliła nam na to, żeby oczywiście obudować geberit, e, tak zwany, tak, ale też żeby uzyskać głębokość na tą półkę. A tutaj mamy miejsce na przechowywanie, ponieważ tak jak już tu Wam pokazywałam, tak, mamy jedną linię tutaj szafki, nie mamy innych rzeczy, no to jeszcze jakieś miejsce jest potrzebne. Wiadomo, nad geberitem tak zwanym nie zrobimy, no bo mamy skos. Także ta szafka, choć wygląda wcale niepozornie, bo nie jest jakoś super szeroka, nie jest jakoś super duża, to ma bardzo fajne miejsce na przechowywanie, fronty akrylowe, no i też oczywiście tutaj na tipon otwierana, już tam nie będę Wam pokazywać, co jest w środku.
Grzejnik elektryczny. No i prysznic. Prysznic dość spory, bo on ma dziewięćdziesiąt na sto, więc naprawdę całkiem sporych rozmiarów prysznic. I co najfajniejsze, to tak jak Wam mówiłam, komin mniej więcej kończy się tutaj, więc ta przestrzeń pozwoliła nam na zrobienie półek pod prysznicem. Półeczki mamy trzy, raz, dwa, trzy. No tutaj mamy też odpływ liniowy. I tu jeszcze ważną rzecz, zwrócę Waszą uwagę, jeżeli chodzi o kabinę, no to pamiętajcie o tym, że nie za bardzo sensownie jest montować kabinę do samego narożnika. Tak? Ja wiem oczywiście, że to może super wyglądać, że mamy wtedy kończy nam się narożnik tutaj tej zabudowy i mamy doklejony do tego zlicowany idealnie prysznic. Jest to możliwe, ale pod warunkiem, że kabina zostanie zrobiona na wymiar, zamontowana przez szklarza i będzie to kabina, która powinna być wówczas montowana do podłogi, do tego naroża i tak naprawdę dodatkowo powinien być wspornik. Jeżeli mamy kabinę tutaj gotową, tak, kupioną od danego tam producenta, no to nie warto tego montować do narożnika samego, dlatego że no, narożnik jest tym elementem i zwłaszcza jeżeli mamy narożnik tak, gdzie tniemy płytki pod kątem czterdziestu pięciu stopni, no to jest tym elementem, który jest jakby no mało, powiedzmy to nośny, tak, w cudzysłowie, czyli jest to element mało odporny, tak, więc dlatego tutaj jesteśmy odsunięci troszeczkę od narożnika i dopiero jest tutaj montaż kabiny w profilu. I dlaczego to jest jeszcze takie ważne? Dlatego, że jak mamy odpływ liniowy, to przed wykonaniem płytek, czyli płytek, a tak naprawdę od spadku, tak, no bo jak mamy odpływ liniowy, musimy mieć spadek dwa procent, no to przed wykonaniem tego spadku, czyli przed wykonaniem jeszcze położeniem płytek, w momencie, kiedy wykonawca będzie robił spadek pod odpływ liniowy, musimy wiedzieć, jaka będzie kabina. Dokładnie wiedzieć, jaka będzie kabina, dlatego że zazwyczaj, jeżeli mamy tutaj na przykład kabinę, tak, tak jak jest tutaj sto na dziewięćdziesiąt, to to jest wymiar tak zwany gabarytowy. To jest wymiar w momencie, jakbyśmy sobie ją postawili na brodziku sto na, na dziewięćdziesiąt. Ale wymiar do osi szyby, tak, czyli do tego, co ma nam być, co ma się kończyć na y, momencie tam, gdzie jest ta niecka, tak, do osi szyby, jest nieco inny i wynika on z dokładnej karty technicznej producenta i dlatego to jest tak ważne, żeby to sprawdzić, żeby nie okazało się, że niecka, którą wykona Wam wykonawca, jest za duża albo za mała, bo wtedy już no, jest problem, bo kabinę musicie wtedy kupować na wymiar albo robić u stolarza, a to wiadomo jest czas oraz koszty, więc zwracajcie na to uwagę. W tej łazience, jak widzicie, mamy też trzy rodzaje płytek.
Jasne, te ala marmurowe sto dwadzieścia na sto dwadzieścia, te szare, które też były w wiatrołapie, sześćdziesiąt na sto dwadzieścia i małe płytki dekoracyjne, wymiar chyba sześć i pół na dwadzieścia. One są białe, ale no właśnie to jest taka kolekcja płytek, gdzie wiecie, każda wygląda, można powiedzieć, troszeczkę inaczej i te płytki też idą nam do samego końca i one są na całej tej ścianie, tak? Czyli ta szafka jakby przychodzi nam, jest montowana do, do, do ściany, na której też są płytki. Tu mamy silikon, który nam zabezpiecza tą, tą powierzchnię, to miejsce styku blat, ściana i tutaj również. Także tak to tutaj wygląda. Mam nadzieję, że filmy Wam się podobały. Jak macie jakieś pytania, to oczywiście piszcie w komentarzach. No i też lajki, udostępnienia, łapki w górę, to wszystko mile widziane. Pozdrawiam.